Kolejne ulice pojawiły się na osiedlu w Bielsku. Zrealizowano 2 z 3 planowanych etapów. W najbliższych dniach planowany jest odbiór prac etapu B.
Jest to bardzo duże osiedle, bardzo duży projekt. Uważam, że dzięki tym ulicom, które żeśmy pobudowali, pobudowaliśmy również kanalizację deszczową, Bielsk zyskał na wizerunku. Jest to bardzo, bardzo potrzebne mieszkańcom, ponieważ drogi na tym osiedlu były w bardzo złym stanie technicznym. Często bywało tak, że jesienią bądź też wiosną niektórzy mieszkańcy nie mogli dojechać do własnych posesji.
Jak dodaje wójt, gmina gotowa jest do rozpoczęcia realizacji trzeciego, ostatniego etapu budowy ulic na osiedlu.
Tutaj również będziemy starali się o pozyskanie środków finansowych plus środki własne i chcielibyśmy już tę inwestycję zakończyć. Wszystkim się ta inwestycja bardzo podoba, mnóstwo pochwał, szczególnie tych mieszkańców tego osiedla, ale również i ludzi niezwiązanych z terenem gminy Bielsk. Z tego się bardzo cieszymy.
Cała inwestycja to koszt około 20 milionów złotych. Trzeci, ostatni etap ma kosztować około 6-7 milionów złotych. Chcesz wymienić okna, zamontować fotowoltaikę? Teraz można otrzymać dofinansowanie na tę pracę. W Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej w Bielsku działa punkt konsultacyjny dotyczący programu Czyste Powietrze. O dofinansowanie ubiegać się może każdy mieszkaniec gminy.
Projekt Czyste Powietrze, który realizujemy również w gminie Bielsk, jest skierowany do właścicieli gospodarstw jednorodzinnych i lub współwłaścicieli. Tak naprawdę każda osoba, która posiada księgę wieczystą, może złożyć wniosek o dofinansowanie, w którym między innymi może wymienić źródło ciepła. Poza tym źródłem ciepła również może wymienić na przykład solarkę okienną, założyć fotowoltaikę, wymienić chociażby, ocieplić strop czy dach. Więc tak naprawdę to jest taki wszechstronny program, który pomaga poprawić ciepło w naszym domu.
Kwota dofinansowania uzależniona jest od wielkości dochodów. Wszystkie informacje dotyczące projektu oraz potrzebne wnioski można złożyć w specjalnym punkcie informacyjno-konsultacyjnym, który działa w budynku GOPS.
W tym punkcie pracują dwie osoby.
Które udzielają wszelkich informacji. Tak naprawdę poprowadzą każdą osobę od początku do końca. Pomogą założyć profil na portalu beneficjenta. Powiedzą, jakie dokumenty trzeba złożyć. Powoli poprowadzą po kolei przez program, wszystko zaznaczą, powiedzą, gdzie trzeba, ewentualnie wydrukują, co trzeba podpisać i wniosek taki zostaje w naszej gminie i zostaje przekazany później do funduszu.
Punkt czynny jest w poniedziałki od 7 do 8 oraz od wtorku do czwartku od 15 do 18. Gmina Bielsk program Czyste Powietrze realizuje we współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Trwają prace na drodze Bielsk-Ułtowo. Prace prowadzone są na odcinku 1000 metrów.
Chcemy wykonać w roku bieżącym podbudowę i przygotować drogę w przyszłości pod położenie dywaniku asfaltowego. Te roboty nas kosztowały 250 tysięcy złotych, z tym, że 120 tysięcy pochodzi z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych, czyli tutaj otrzymaliśmy dofinansowanie, pozostałe środki to własne. Mam nadzieję, że za kilka dni te roboty się zakończą, że dokonamy odbioru tych robót.
Jak dodaje wójt, prace kontynuowane będą w przyszłym roku.
Kolejny 1100 metrów byśmy chcieli zrobić podbudowę i cały odcinek w przyszłości oddać do użytku.
To nie wszystko. W ostatnich dniach na remizie w Zągotach zamontowano nowe drzwi garażowe.
Dzisiaj ta straż potrzebuje wyjechać z budynku, z garażu jak najszybciej do wszelkiego rodzaju zdarzeń, czy to zdarzeń drogowych, czy zdarzeń losowych. Ostatnio mieliśmy pożar i dzięki właśnie takim wrotom garażowym straż ma zupełnie inne możliwości, a przede wszystkim szybciej może dotrzeć do pożaru.
Cała inwestycja kosztowała 28 tysięcy złotych, z czego dofinansowanie, jakie uzyskała gmina, to 22 tysiące złotych. Pozostała część pochodziła z budżetu gminy.